Nie spodziewaliście się filmu w sobotę. A może się spodziewaliście, bo jest trzydziestego pierwszego października, jeżeli wypuściłam ten film na czas, czyli Halloween. I ktoś już widziałam nad kilku z Was właśnie w komentarzach proponowało, że może zrobimy jakąś sprawę, która właśnie w Halloween miała miejsce, która może jakoś z Halloween jest związana. I myślimy podobnie, bo ja też miałam właśnie taki pomysł. Także dziś taki, powiedzmy, krótki special w ramach um, Aga, co tak krótko. E, taka przedziwna, ciekawa historia e, zaginięcia dwóch dziewczyn, którym właśnie coś nie wiadomo do końca co przydarzyło się dokładnie w Halloween. Tym razem przenosimy się do Michigan, bo tam nas chyba jeszcze nie było. Wiem, że dzisiejsza sprawa jest dosyć krótka, no bo cóż, niestety nie ma o niej zbyt wielu informacji. Do dziś pozostaje nierozwiązana i to jest chyba jeszcze dziwniejsze w tym, że właśnie mamy tutaj a, dwie dziewczyny, dwie osoby, które zaginęły i po żadnej z nich od końca lat sześćdziesiątych nie ma ani śladu, ani słychu, ani widu. Rzeczywiście złapcie sobie jakieś piciu, polecam jakieś ciepłe, bo jest zimno, przynajmniej u mnie, dlatego przychodzę do Was dziś w tym pięknym starym golfie. Ale tak, zapraszam. I dziękuję, że zechcieliście ponownie do mnie dołączyć w aneksie. Dziś jest sobota, ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku trzydziesty pierwszy październik wypadał w piątek. I tym razem przenosimy się do Michigan, a tak dokładniej to przenosimy się do miasta Oscoda w hrabstwie Iosco. Jeżeli nigdy wcześniej o tym mieście nie słyszeliście, to nie jesteście sami. To jest małe miasto, ładnie położone nad jeziorem Huron. Około trzy godziny drogi samochodem na północ od Detroit. Zacznijmy może od starszej z zaginionych. Patricia Ann Spencer miała szesnaście lat. Była raczej niska, miała około sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu i ważyła około sześćdziesiąt kilo. Opisana jako ładna dziewczyna z niebieskimi oczami i ciemnymi blond włosami. Miała wadę wzroku i nosiła okulary na co dzień, ale akurat tamtego dnia, trzydziestego pierwszego października, czyli w dniu jej zaginięcia, nie wzięła ich ze sobą, ponieważ poprzedniego dnia zostały oddane do naprawy. Wierzy się, że gdy była po raz ostatni widziana, miała na sobie brązowy sweter i brązową spódnicę, szary płaszcz, buty na obcasie i wisiorek ze znakiem pokoju na szyi. Na dwóch jej najbardziej rozpowszechnionych zdjęciach Patricia wygląda niezwykle różnie. Pierwsze zdjęcie chyba nie oddaje jej wyglądu najlepiej. Jej czoło i oczy są praktycznie całkowicie zasłonięte przez grzywkę.
Natomiast na innym zdjęciu, na którym wydaje mi się Patricia jest trochę młodsza, dziewczyna wygląda zupełnie inaczej. Jej grzywka jest zaczesana na boki, zgodnie z ówczesną modą, i tym razem widzimy całkiem dobrze jej twarz i malujący się na niej uśmiech. Patricia wygląda na nim jak zupełnie inna osoba. A ponieważ od zaginięcia obu kobiet dziś upływa dokładnie pięćdziesiąt jeden lat, to zamieszczam również grafikę, jak Patricia mogłaby wyglądać jako starsza kobieta. Takie zdjęcie pokażę Wam również zaraz oczywiście i dla drugiej zaginionej, którą jest Pamela Sue Hobley, czy po prostu Pam, która była o rok młodsza od Patrici. I jeżeli chodzi o wygląd, to była w zasadzie jej przeciwieństwem. Trochę wyższa, około sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i szczuplejsza. Miała długie ciemne włosy, pofarbowane na fioletowo na końcach i duże ciemne oczy oraz znacznie ciemniejszą karnację. Ostatni raz była widziana w białym futrze, plisowanej spódnicy, bluzce o nieokreślonym kolorze i butach na obcasie. Co ciekawe, pomimo swojego młodego wieku, Pamela podobno jakiś czas wcześniej zaakceptowała oświadczyny od swojego chłopaka i para planowała się pobrać w nieokreślonej przyszłości. Co chyba tylko pokazuje, jak bardzo czasy się zmieniły w przeciągu tych ostatnich pięćdziesięciu lat. Obecnie zaręczająca się piętnastolatka raczej nie otrzymuje takiej aprobaty otoczenia, jakie otrzymałaby w latach sześćdziesiątych. Ale sam fakt, że Pamela się zaręczyła, że te zaręczyny przyjęła i że miała narzeczonego, może świadczyć o tym, że nie planowała uciekać z domu na przykład. I najbardziej popularne zdjęcie Pameli również niezwykle zapada w pamięć. Pamela patrzy się swoimi dużymi oczyma gdzieś ponad obiektywem aparatu, a jej długie, ciemne włosy rozdzielone są przedziałkiem na środku. Spływają po bokach, trochę zasłaniając jej twarz. I nie wiem dlaczego, czy może jestem teraz jakoś przewrażliwiona czy coś, ale w tych dwóch zdjęciach, szkolnych zdjęciach, bo zakładam, że to są szkolne zdjęcia, na obu tych zdjęciach dziewczyny wyglądają na trochę przestraszone. Oczywiście każdy może wypaść lepiej czy gorzej na zdjęciu, które uchwyca przecież tylko jeden mały ułamek sekundy, w którym możemy wyglądać w najróżniejszy sposób. Nie wiem jak wy, ja na przykład nie mogę patrzeć na swoje szkolne zdjęcia na przykład. W szczególności gdy tam miałam te piętnaście czy szesnaście lat, bo w takim wieku to często się dziwnie wygląda. Tak czy inaczej mam wrażenie, że oba te zdjęcia są tak niezwykle specyficzne, charakterystyczne i dzięki temu też zapadają w pamięć. Ale tak czy inaczej, trzydziestego pierwszego października sześćdziesiątego dziewiątego roku Pamela powiedziała swojej mamie i trzem siostrom, że tego dnia wróci do domu trochę później. Po zajęciach w szkole miała iść obejrzeć szkolny mecz futbolowy, a później miała uczestniczyć w przyjęciu halloweenowym.
Jej mama wzięła tamtego wieczoru jej młodsze rodzeństwo na zbieranie cukierków po domach oczywiście, standardowy w Stanach halloweenowy obyczaj. No ale Pamela była już na to oczywiście za stara. Ona spędzała czas z rówieśnikami właśnie na jakiejś imprezie halloweenowej. I gdy mama z siostrami wróciła wieczorem do domu, nie jestem pewna o której godzinie dokładnie, oczekiwali, że Pamela będzie już z powrotem w domu, albo że wróci niedługo pod nich. Jednak zastali dom pusty. A niedługo później otrzymali telefon od narzeczonego Pameli, który zadzwonił, ponieważ jej szukał i który myślał, że dziewczyna musi być w domu, ponieważ nigdy nie pojawiła się na halloweenowym przyjęciu, na którym mieli się spotkać. Mama Pameli, podejrzewając na początku, że może Pamela po prostu poszła na jakąś inną imprezę, bo przypuszczam, że tamtego wieczoru może odbywało się ich kilka, albo że zasiedziała się gdzieś u przyjaciółki na przykład. W szczególności, że jest piątek wieczór i następnego dnia no, nie musi wstawać wcześnie do szkoły. Zaczęła dzwonić po rodzicach jej przyjaciół i w końcu dzwoniąc tak, dowiedziała się, że inna mama, mama Patricia Spencer, z którą Pamela się jakoś szczególnie nie przyjaźniła, również dzwoni po domach i poszukuje córki. Obie kobiety w końcu się skontaktowały i zdecydowały razem pójść na policję. I możecie się już chyba domyślać, jak przebiegł mniej więcej, powiedzmy, pierwszy tydzień po ich zaginięciu. Oczywiście istniało powszechne przekonanie, do którego policja się na początku przychylała, że dziewczyny po prostu uciekły z domu. W szczególności, że no, zniknęły dwie, można było przypuszczać, że przechodziły właśnie jakiś taki okres nastoletniego buntu i uznały, że gdzieś sobie uciekną, pojadą gdzieś na weekend. W szczególności, że obie weszły już w ten wiek, w którym zaczęły je interesować imprezy, życie towarzyskie. Według plotek chodzących po szkole, obie dziewczyny miały już ze sobą też pierwsze eksperymenty z alkoholem, a ponieważ był to koniec lat sześćdziesiątych, również eksperymenty z narkotykami. Kilka rzeczy jednak no, nie do końca pasowało ich rodzinom. Obie dziewczyny żyły blisko i w zgodzie ze swoimi rodzinami. W żadnym domu nie było żadnego większego konfliktu. Oraz, i tutaj akurat znalazłam trochę sprzeczne informacje, ale często można natrafić na informację, że Patricia i Pamela raczej nie trzymały się razem, znały się oczywiście. Oscoda to małe miasto, zresztą chodziły razem do szkoły, ale nie były jakimiś szczególnie bliskimi przyjaciółkami, więc nie było dobrego powodu, dla którego dwie dziewczyny miałyby razem na przykład uciekać z domu. Ale w innym miejscu gdzieś znów znalazłam wzmiankę od kogoś, kto je znał, kto chodził z nimi do szkoły i ta osoba powiedziała, że z tego, co ona pamięta, to te dziewczyny rzeczywiście trzymały się razem, w szczególności w tamtym okresie gdzieś tam wydawało się, że ta przyjaźń między nimi trochę się pogłębia, że jakoś tak właśnie tamtej, tamtej jesieni się bardziej do siebie zbliżyły.
Jaka by nie była prawda, były widziane idące razem, więc coś musiało je tamtego dnia połączyć. Poza tym zostawiły większość swoich osobistych rzeczy w domach. Ich torebki, dokumenty, wszystko wciąż znajdowało się w ich pokojach. Jak i również w domach, w pokojach żadnej z nich nie znaleziono żadnego dowodu wskazującego na to, że one na przykład się pakowały, czy że wzięły ze sobą więcej ubrań, czy ubrania na zmianę. Wszystko wyglądało tak, jakby planowały wrócić do domu tamtej nocy. Ale mimo to początkowo traktowano je jako nastoletnie uciekinierki. Szukano przez jakiś czas w mieście Flint w Michigan, głównie dlatego, że to było takie największe miasto w okolicy i jeżeli młodzi ludzie z okolicznych miasteczek uciekali z domów, to często znajdowani byli właśnie tam. Ale po Patrici i po Pameli nie było śladu. Okazało się też, że obie dziewczyny może jednak miały ze sobą coś wspólnego, bo w tamten piątek nie pojawiły się na popołudniowych zajęciach w szkole. Kilku kierowców zapamiętało podobno, że widzieli dziewczyny odpowiadające opisowi Pameli i Patrici, idące ulicą w kierunku przeciwnym do liceum w Oscodzie i że było to gdzieś około czternastej. Więc wszystko wskazuje na to, że dziewczyny zrobiły sobie tamtego dnia takie niewielkie wagary. Były później też widziane prawdopodobnie w centrum Oscody. Ale po kolei. Co ciekawe, też są informacje o tym, że w tamtym czasie w ich szkole było jakieś zagrożenie albo alarm bombowy. Nie znalazłam o tym więcej informacji. W jednym takim krótkim, nie wiem, dokumencie czy klipie, który zrobiła jakaś tam lokalna stacja telewizyjna w Michigan na ten temat, pojawia się nawet właśnie policjant, który mówi, że nawet nie udało mu się dotrzeć do e, żadnych dokładniejszych szczegółów, o co tam dokładnie tamtego dnia chodziło. No ale był jakiś alarm, alarm, jakieś zagrożenie, że w tej szkole może znajdować się bomba. I możliwe, że właśnie z tego powodu w szkole wtedy przeprowadzono ewakuację. I to właśnie wtedy dziewczyny najprawdopodobniej, że tak powiem, się po prostu zmyły. Koniec końców oczywiście żadnej bomby nie było, bo o tym pewnie znaleźlibyśmy jakieś informacje, ale one chyba wykorzystały to właśnie jako taką szansę, żeby z lekcji zbiec. Dla mnie na początku wydało się to istotne, bo w sumie to dziwne, że one zaginęły akurat w takim momencie, gdy takie coś jak zagrożenie bombowe ma akurat miejsce w ich szkole. Ale nie ma żadnych informacji o tym, żeby te dwa wydarzenia były w jakikolwiek sposób ze sobą powiązane. Znalazł się jednak w końcu świadek, który twierdził, że dziewczyny próbowały złapać stopa, idąc właśnie od szkoły w kierunku centrum miasta w Oscodzie, więc on zatrzymał się i podwiózł je, tak jak prosiły, gdzieś do centrum miasta. Zostawił je w końcu na stacji benzynowej, która już nie istnieje, na skrzyżowaniu drogi stanowej dwadzieścia trzy i East River Road.
Ale co też uznałam za ciekawe, w jednym z artykułów z Oscoda Press autorstwa Holly Nelson, zostawiam wszystkie oczywiście te informacje, wszystkie te linki i tak dalej w opisie pod filmem, znalazłam wzmiankę o tym, że ta informacja, że dziewczynę ktoś podrzucił bliżej centrum miasta, przez długi czas nie była podawana do wiadomości publicznej i że nawet policja nie zdawała sobie chyba z tego sprawy przez jakiś czas. Bo wiele lat później z obecnym szefem policji, Markiem Davidem, skontaktował się właśnie ten świadek, ten mężczyzna, który je wtedy podwiózł i powiedział, że on nie rozumie, dlaczego we wszystkich artykułach czy materiałach, które gdzieś tam widzi i czyta, istnieje informacja, że Pamela i Patricia były po raz ostatni widziane zaraz na wschód od liceum, idące drogą. W momencie, gdy on powiedział policji, że zawiózł je do centrum. Powiedział dokładnie, gdzie je zostawił i że w sześćdziesiątym dziewiątym roku był wielokrotnie przesłuchiwany przez policję. I David Mark w tamtym momencie podobno również był zdziwiony, bo on o tym świadku, o tych informacjach nie miał zielonego pojęcia. Powrócił do wszystkich tych akt sprawy i co? Okazało się, że nie ma o tym ani jednej wzmianki, żadnej notatki, informacji, że policja kiedykolwiek zarejestrowała taką informację, że przesłuchała tego mężczyznę. Więc albo mamy tutaj jakieś akta sprawy, jakieś informacje, które gdzieś w ciągu lat zaginęły i kto wie, co jeszcze mogło w ciągu tych lat zaginąć, albo po prostu policjanci pod koniec lat sześćdziesiątych nie dokumentowali wszystkiego we właściwy sposób. Co niestety jest częste. Mam wrażenie, że właśnie w tych troszkę starszych sprawach często się coś takiego widzi. Nie wiem, jak to też, nie wiem też, jak praca policji dokładnie wtedy wyglądała w Stanach, czy może też nie było takich dokładnych przepisów, jak wszystko należy katalogować. Przypuszczam, że teraz jest to trochę dokładniej określone. No albo po prostu jest jeszcze jedna opcja. Ten mężczyzna z jakiegoś powodu kłamie. Ale Mark David potwierdził, że były też inne wzmianki o tym, że dziewczyny mogły być przez innych ludzi również widziane w centrum miasta, więc chyba jednak wszystko wskazuje na to, że ten mężczyzna mówi prawdę. Z tego co wiem, przyglądano się mu, sprawdzano go i nie ma żadnych powodów, aby wierzyć, że on na przykład może w tej sprawie być podejrzanym. I tam też ślad po nich ginie. Nie jestem pewna, jakiej porze dnia w końcu były widziane po raz ostatni, ale przypuszczam, że było to pewnie gdzieś pomiędzy czternastą czy piętnastą, czyli jeszcze w ciągu dnia. Więc tam gdzieś w centrum miasta, na ulicy River, ślad po nich się urwał. Policja podejrzewa, że możliwe, że kontynuowały stamtąd gdzieś dalej swoją podróż autostopem i że prawdopodobnie ktoś zrobił im krzywdę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, czyli szesnaście lat później, policja z Oscody otrzymała wskazówkę, że dwóch mieszkańców miasta jest odpowiedzialnych za zniknięcie Pameli i Patrici.
Kim ci mężczyźni są, oczywiście dokładnie nie wiadomo, no ale pojawiła się właśnie wskazówka, że takich dwóch lokalnych mieszkańców może być za jej zaginięcie odpowiedzialnymi i że dziewczyny są prawdopodobnie pochowane w pewnym kiedyś dosyć popularnym wśród młodzieży miejscu do imprezowania. To była taka stara, częściowo spalona stodoła, należąca do mężczyzny nazwiskiem Jack Searle. I ta wskazówka musiała się okazać dosyć wiarygodna, ponieważ przeszukano wtedy te okolice, ale bezskutecznie. Obecnie też Jack Searle nie żyje i nie jest jasne, czy on również był brany pod uwagę jako możliwy podejrzany, czy podejrzewano, że miał z tą sprawą coś wspólnego, czy może tak po prostu się złożyło, że był właścicielem tego miejsca. A w roku dwa tysiące jedenastym na miejsce, gdzie ta stodoła kiedyś się znajdowała, sprowadzono psy do wykrywania zapachu zwłok, które jednak zupełnie niczego nie znalazły. I śledztwo po raz kolejny utknęło w martwym punkcie. A według innego artykułu, z Oscoda Press znowu, w którymś momencie śledztwa policja otrzymała nawet informację o jakimś grobie w lesie na obrzeżach miasta. Nie wiem, jak dokładnie te informacje otrzymali, ale tak czy inaczej grób udało się odnaleźć i okazało się, że istotnie zawierał szkielet. Ale szkielet zwierzęcia. Kuca szetlandzkiego, tak dokładniej. Oczywiście w każdym takim momencie rodziny obu dziewczyn miały nadzieję, że może w końcu sprawa się ruszy, że może w końcu coś się wyjaśni, coś się rozwiąże, ale za każdym razem ich nadzieje okazywały się płonne, tak jakby dziewczyny w tamtą halloweenową noc po prostu rozpłynęły się w powietrzu. Znowu użyłam tego sformułowania. I to zawsze jest przykre, gdy rodziny zaginionych nigdy nie otrzymują odpowiedzi. W tym przypadku rodzice obu dziewczyn, jak i ich dziadkowie, odeszli z tego świata, nie wiedząc, co się z nimi stało. Rodzina Pameli nawet dwa lata po jej zaginięciu zdecydowała się wyprowadzić z miasta, mówiąc, że nie mogą tam dłużej czuć się bezpiecznie. A młodsza siostra Pameli, Mary, przyznała później, że w roku dwa tysiące drugim bodajże w żyjących krewnych obu dziewczyn ponownie na chwilę obudziła się nadzieja, bo skontaktowało się z nimi F B I. Po tym, gdy ludzkie szczątki znaleziono w miasteczku Ausable w Michigan, dosyć blisko Oscody, i z różnych powodów F B I właśnie miało powody podejrzewać, że sprawa Pameli i Patrici może dzięki temu w końcu ujrzeć swój koniec. Niestety jednak D N A znów nie pasowało, a znalezione kości okazały się należeć do kogoś zupełnie innego. I oczywiście im dłużej myślę o tej sprawie, tym więcej mam pytań. Zresztą z tego, co widziałam na różnych dys-, różnych dyskusjach w internecie, to nie tylko ja.
Niektórzy zastanawiają się, dlaczego dziewczyny tak późno poszły na wagary, dlaczego tak późno opuściły szkołę. Bo o czternastej to było zapewne zaledwie kilka godzin przed zakończeniem zajęć. Dlaczego nie pójść na wagary całego dnia, dlaczego tylko pod koniec dnia? I to też powoduje, że niektórzy zastanawiają się, czy może one były z kimś umówione, dlatego akurat o tej porze wyszły. I że właśnie z tą osobą na przykład spotkały się w centrum miasta. Ale jest też możliwe, że skoro dotarły do centrum, nie wiadomo, może miały tam coś do załatwienia. Może chciały kupić coś, załatwić coś na przykład na tą imprezę halloweenową. I po prostu stamtąd próbowały wrócić do domu. Chciały wrócić pewnie gdzieś w okolice szkoły, no bo później miały iść na ten mecz. Więc przypuszcza się, że mogły znów zacząć iść w kierunku szkoły, pewnie znów próbować łapać stopa i możliwe, że niestety tym razem trafiły na kogoś niebezpiecznego. Już też mówiliśmy chyba wielokrotnie o tym, że obecnie, w szczególności w Stanach, w Ameryce Północnej, podróżowanie autostopem no, nie ma najlepszej, nie wiem, opinii, raczej nikt do tego nie zachęca i teraz ludzie całkiem dobrze zdają sobie sprawę z niebezpieczeństw, jakie płyną z siadania z nieznajomymi do samochodu. Ale w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czy nawet później to była naprawdę powszechna, popularna praktyka. Chyba właśnie w szczególności wśród trochę młodszych osób, czy oso- właśnie osób, które jeszcze na przykład nie miały prawa jazdy, czy swojego samochodu. Z innych takich jeszcze ciekawych informacji to przeczytałam na forum WebSleuths, że dwa tygodnie po ich zaginięciu w Michigan rozpoczął się oficjalny sezon łowiecki. Polowania też podobno były w tamtym regionie bardzo popularne właśnie w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, więc jeżeli ciała dziewczyn, zakładając oczywiście, że padły ofiarami przestępstwa, gdzieś porzucono, to raczej nie w okolicznych lasach w Wolcocie, bo tam najprawdopodobniej zostałyby wtedy znalezione. Więc zostały albo zabrane gdzieś poza te rejony, albo ich ciała zostały dobrze ukryte, albo dziewczyny wcale nie zginęły. Jest jeszcze jedna rzecz, wokół której również jest dużo dyskusji i są to te nagłe oświadczyny chłopaka Pameli. Mimo że czasy były inne, wciąż znalazłam dużo wzmianek o tym, że mimo wszystko to wydało się nagłe i może trochę podejrzane. Pojawiły się pogłoski, że powodem zaręczyn mógł być fakt, że Pamela była w ciąży na przykład. Ale to są tak naprawdę tylko pogłoski i spekulacje. O samym narzeczonym Pam nie wiadomo za wiele, ale z tego co czytałam, jej siostry i młodsze siostry przyznały, że znały go i o nic go nie podejrzewają. Taką samą opinię wyraził również Mark David, ten szef policji.
No a ponieważ to były te czasy, wiecie, koniec lat sześćdziesiątych, wojna w Wietnamie, to ten jej narzeczony, on był chyba od niej kilka lat starszy, on bodajże był w wojsku, możliwe, że mieli go gdzieś wysłać, także to też może gdzieś tam było powodem, dla którego oni chcieli przypieczętować ten swój związek. Ale znów to tylko takie gdybanie, spekulacje. I wiecie co, też tak szperając w internecie znalazłam sprawę zaginięcia innej młodej kobiety z Oskody, które miało miejsce kilka lat później. Obie sprawy nie są połączone, w szczególności, że Charlotte Lumi, bo tak miała na imię ta zaginiona, przebywała wtedy w sumie poza Oskodą. Ale mimo wszystko uznałam, że chciałabym tutaj też i o niej wspomnieć, w szczególności, że ta sprawa jest dosyć osobliwa, chyba nawet bardziej osobliwa niż to halloweenowe zaginięcie. Bo Charlotte pozornie wręcz zaginęła z pokładu samolotu. Gdy Charlotte zaginęła pierwszego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, miała zaledwie czternaście lat. Mieszkała w Oskodzie razem ze swoją mamą, ojczymem i gromadką rodzeństwa. W domu podobno nie panowała najlepsza atmosfera. Nie są znane bliższe szczegóły, ale mogło z tym mieć coś wspólnego na przykład to, że mama Charlotte wyszła za mąż trzy razy i z tych trzech związków miała łącznie aż jedenaście dzieci. I chyba właśnie w tym leżał problem. Charlotte mogła mieć problemy ze zmianą domu, z nowym ojczymem, z przyrodnim rodzeństwem. Ciężko jej po prostu było się zaklimatyzować. Ale jaki tam powód nie był, lato siedemdziesiątego drugiego roku Charlotte spędziła w Eatontown w stanie New Jersey ze swoją starszą siostrą Carol, która wyjechała tam razem ze swoim mężem, który służył tam akurat w jakiejś jednostce wojskowej w Monmouth. Ale lato się skończyło i Charlotte musiała wracać do Michigan. Przypuszczam, że dlatego, ponieważ zaczynał się nowy rok szkolny. Więc pierwszego września Charlotte wsiadła, prawdopodobnie wsiadła na pokład samolotu na lotnisku w Newark. Miała lecieć na lotnisko Midland Bay City, które znajduje się obok Detroit, z jedną przesiadką w Ohio. I Charlotte do Michigan nigdy nie dotarła. Lecz jej bagaż, który nadano w Newark. Tak. I jak niezwykła wydaje się ta informacja, tak nie ma zbyt wielu szczegółów. Przypuszczam, że jej siostra i jej mąż odwieźli ją na samolot. Ciekawe jednak, kto nadał jej bagaż. Czy Charlotte zrobiła to osobiście, czy może ktoś zrobił to za nią. A ponieważ mowa oczywiście o latach siedemdziesiątych, to linie lotnicze nie potrafiły na sto procent powiedzieć, czy Charlotte w ogóle wsiadła na pewno na pokład. Co oczywiście ze względu na obecne względy bezpieczeństwa nie miałoby miejsca, ale wtedy to były zupełnie inne czasy. Oczywiście opcji jest wiele. Charlotte w jakiś sposób uciekła z domu, może została jednak ze swoją siostrą w New Jersey, ale chciała w jakiś sposób upozorować swoje zaginięcie i dlatego wysłała tylko bagaż swoim rodzicom. Jest też opcja, że jej siostra na przykład kłamie, bo Charlotte coś się stało.
I to na przykład jej siostra nadała bagaż, tak aby upozorować jej zaginięcie. Możliwe, że coś jej się na przykład stało, gdy już do Michigan dotarła i odpowiadają za to na przykład jej rodzice, którzy kłamią, że dziewczyna nigdy do nich nie dotarła, a może z Charlotte stało się coś, gdy miała przesiadkę w Ohio. Kto wie. Chyba możemy się zgodzić, że w tej sprawie jest mnóstwo szczegółów, które najwyraźniej nie zostały nigdy podane do publicznej wiadomości. I na forum na Websleuths znowu, w wątku o Charlotte, znalazłam post z marca z ubiegłego roku, który oczywiście może być fałszywy, ale i tak chciałabym go tutaj przytoczyć. Post został najprawdopodobniej napisany przez osobę z rodziny Charlotte. Post brzmiał tak. Nazywam się Dallas Dinan. Jestem córką Sheridana Dinan, brata Charlotte. Właśnie znalazłam wasz wątek. Wiedziałam, że Charlotte zaginęła, lecz nie znałam nigdy szczegółów. Powiedziano mi, że za Charlotte były duże poszukiwania na krajową skalę, lecz teraz zaczynam myśleć, że to było zwykłe kłamstwo. Moje ciotki i wujkowie mówili o niej bardzo źle. Mówili, że Charlotte była zbyt dobra i że ich zostawiła. Nie podali nigdy więcej szczegółów. Jedynie to, że wsiadła w samolot, lecz tylko jej bagaż dotarł. Moja rodzina bardzo się denerwuje i irytuje, gdy ktoś wspomina o Charlotte. Koniec cytatu. I z tego wszystkiego, co czytam, wręcz odnoszę wrażenie, jakby na początku zaginięcie Charlotte w ogóle nie zostało zgłoszone. Policja w Oscodzie podobno nie miała nawet raportu, że ktoś zgłosił jej zaginięcie. Wszystkie informacje zdają się pochodzić z policji w New Jersey. Więc wygląda na to, że to mama Charlotte nawet nie zgłosiła jej zaginięcia. Trochę brzmi to tak, jakby jej mama i jej ojczym zobaczyli, że Charlotte nigdy do nich nie dotarła, że dotarł tylko bagaż i uznali, nie wiem, a smarkula uciekła z domu i chyba nigdy jej nie szukali. Mam wrażenie, że to właśnie jej siostra zgłosiła zaginięcie, ale to są tylko takie wnioski, które wysuwam z tych wszystkich informacji, jakie są. Tak czy inaczej nawet nie wiem, jak prawdziwe jest to wszystko, ponieważ no, dosłownie można znaleźć ze dwa, trzy źródła, które coś o Charlotte mówią. I to naprawdę niesamowite, jak tak naprawdę każde właśnie takie małe miasteczko ma jakąś taką swoją dziwną tajemnicę, a to ma aż dwie, bo halloweenowe zaginięcie Patricia i Pameli i trzy lata później dziwne zaginięcie Charlotte Lumey. Mam nadzieję, że udało mi się wypuścić ten odcinek w noc Halloween, czy może w dzień Halloween. Przypuszczam, że wypuszczę go trochę wcześniej.